Witam Państwa, to jest program Dzień Dobry Kłodzko. Dziś naszym gościem w studiu jest pani Joanna Stoklasek-Michalak, dyrektor Twierdzy Kłodzko. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Jesteśmy dzień przed rozpoczęciem piętnastych Dni Twierdzy Kłodzko. Jak będzie przebiegała tegoroczna edycja? Wiemy, że w tym roku na pewno nie odbędzie się rekonstrukcja bitwy o twierdzę.
Tak, w tym roku byliśmy zmuszeni zrezygnować z tej formuły z tytułu e, okoliczności zewnętrznych, czyli pandemii. Nie chcieliśmy ryzykować e, tworzenia dużych skupisk w jednym miejscu. Niemniej jednak program tej imprezy zapowiada się fenomenalnie, naprawdę. To, to będą fenomenalne Dni Twierdzy Kłodzko. Bardzo bogaty program z różnymi inscenizacjami, potyczkami, pokazami, warsztatami, prelekcjami, zwiedzaniem często niedostępnych na co dzień fragmentów twierdzy, takich jak podziemia donżonu czy wejście na koronę Wielkiego Kleszcza, Wielkich Kleszczy. I to wszystko będzie można penetrować na własną rękę przez cały dzień, od godziny dziewiątej do godziny osiemnastej w sobotę, od godziny dziewiątej do godziny siedemnastej, czyli donżon do godziny piętnastej w niedzielę. I to wszystko rozciągnięte na kilkudziesięciu hektarach, dwudziestu hektarach naszej, naszej fortecy.
Impreza będzie trwała przez cały weekend i tak naprawdę cały obiekt będzie dostępny dla turystów.
Cały obiekt będzie dostępny dla turystów. Obóz regimentowy będzie dostępny dla turystów w ciągu dwóch godzin w sobotę. I, i donżon zamykamy z tą, z tą wersją taką kostiumową, rekonstruktorską, zamykamy o godzinie piętnastej w niedzielę, a nadal będzie czynny dla turystów zwiedzających. Kłaniamy się w pas wszystkim maluchom i faktycznie zaopiekujemy się nimi należycie. Będzie dużo atrakcji dla nich, będzie dużo animacji, dużo zagadek, dużo szyfrów, gry, zabawy, rzucanie szczurem, karuzela drewniana. Więc myślę, że to jest taki punkt, który do tej pory nie miał szansy powstać, a teraz się tym zaopiekowaliśmy należycie, jak uważam. Myślę, że dużą taką atrakcją dla zwiedzających będzie fakt, że w tym roku postanowiliśmy ten piknik militarny rozszerzyć na inne okresy. Mianowicie mamy stoisko średniowieczne z dziewiątego wieku, niewiasty zaopiekują się takim stoiskiem, reprezentując artefakty z dziewiątego wieku i rekonstrukcyjne ubrania, czy też elementy wyposażenia, ubioru. Będziemy mieć też świetne stanowisko reprezentujące szesnasty wiek i nawiązujące klimatem do naszego tutaj Ernesta Bawarskiego, który rządził w szesnastym wieku w Kłodzku. Będziemy też mieć oczywiście okres pruski, okres kampanii napoleońskiej, czyli początek dziewiętnastego wieku, ale też będzie solidnie uposażone, zmobilizowane pancerne stanowisko obstawione przez rekonstruktorów z drugiej wojny światowej, z pojazdami ciężkimi, lekkimi, z motorami, więc tak naprawdę no, do dziesięć wieków historii zaprezentujemy Państwu z, z całą pasją, jaką ma, jaką mamy w sercach.
A dla osób, które po raz pierwszy będą odwiedzać ten obiekt i będą go zwiedzać samodzielnie, będzie coś na przykład w formie jakiejś takiej legendy, które miejsca powinni jako pierwsze odwiedzić?
Jeżeli chodzi o obejście górnej części twierdzy, na której będzie rozłożony cały ten piknik i, i ta twierdza będzie żyła w formie skansenu, to każdy turysta lub każda rodzina, która zdecyduje się nas odwiedzić w tym dniu, otrzyma specjalną ulotkę z programem. Na tej ulotce są zaznaczone strefy. Na odwrocie tej ulotki jest mapa z twierdzą Kłodzko ze strefami w odpowiednich kolorach, która ułatwi nawigację, ułatwi poruszanie się. Mamy też system strzałek, mamy niezawodną ekipę, załogę, która będzie pomagała w dostaniu się w poszczególne miejsca i mamy też żołnierzy, którzy będą um, uczestniczyli w różnego rodzaju inscenizacjach, ale też będą pomagali w dostaniu się do odpowiedniego miejsca. Jeżeli tylko taki turysta zwróci uwagę, zaczepi, to będziemy służyć pomocą.
Na czym najbardziej Wam zależy przy organizacji Dni Twierdzy? Czy to chodzi o przybliżenie turystom i mieszkańcom historii, czy o coś więcej?
My mamy taką misję, jesteśmy po prostu bardzo mocno osadzeni w historii, lubimy tę historię, pasjonujemy się nią i wydaje nam się, że, że wszystkich to powinno pasjonować, bo to jest bardzo ciekawe. Historia jest ciekawsza niż legendy, niż wymyślone opowieści. Więc zdecydowanie zależy nam na tym, żeby przybliżyć obiekt, przedstawić tę historię w sposób przekonujący, trafny, trafiający do wyobraźni. Więc tak, to jest nasz główny cel. Myślimy też, że mieszkańcy, to nadal nie jest zbyt dobrze poznany obiekt przez, przez mieszkańców, ale wydaje nam się, że mamy tyle okazji, żeby mieszkaniec do nas trafił, a jednak mimo wszystko z tej oferty najczęściej korzysta turysta i osoba przyjezdna.
Jak będą wyglądały wejściówki na ten obiekt podczas tego weekendu? Czy możemy na przykład sobie zarezerwować bilety już wcześniej online, czy musimy je osobiście kupić w kasie?
Uruchomiliśmy sprzedaż online, ale wiemy, mamy taki sygnał zwrotny, że chyba jest jakieś przegrzanie sieci, bo faktycznie nie wszystkie bilety zostają zarejestrowane. Mamy sygnał zwrotny od klientów, że, że nie wszystko, nie, nie, nie każda sprzedaż przebiegła pomyślnie, ale jest taka możliwość, informatyk nad tym pracuje, żeby to jeszcze uruchomić. Um, oczywiście sprzedaż na bieżąco jest przewidziana. W pierwszym dniu naszego świętowania, czyli w sobotę, można będzie wykupić wejściówkę na dwa dni. No to jest promocyjna, atrakcyjna cena i to jest oferta dla tych, którzy faktycznie spędzają w okolicy weekend albo dłuższy urlop I widzą, że program jest, program jest tak bogaty, a chcieliby wziąć udział we wszystkich e, punktach i, i we wszystkich prelekcjach, więc część tych prelekcji powtarza się w niedzielę i można faktycznie tak skomponować pobyt w, w Twierdzy Kłodzko, żeby skorzystać z pełnego spektrum. Te bilety na Dni Twierdzy nie przekraczają kwoty standardowego biletu. Jeżeli gość chciałby zwiedzić przy okazji korytarze kontrminowe, to dokupuje bilet na korytarze kontrminowe w takiej kwocie, która nie przekracza zwykłej codziennej oferty.
Tam sami nie możemy wejść, tylko z przewodnikiem.
Tak, do korytarzy kontrminowych, drodzy Państwo, nawet jeżeli ktoś z Was chciałby wejść samodzielnie, to myślę, że po kilkunastu metrach zdjo- tak, zmieniłby decyzję i oczekiwałby jakiejś pomocy.
To może już nie wyjść.
Do korytarzy kontrminowych wchodzimy wyłącznie z przewodnikiem dla Państwa dobra.
Dlaczego warto być w weekend na Kłodzkiej Twierdzy?
Ponieważ spędzicie Państwo świetny czas ze swoimi rodzinami, zaopiekujecie się sobą nawzajem, w zasadzie niewiele muszą, nie musząc robić, my się Wami zaopiekujemy, dostarczymy Wam niesamowitych atrakcji, okazji do wspomnień, wspólnych przeżyć, kapitalne scenografie dla Waszych zdjęć i wspólnych filmów. I to jest to, co Wam zostanie, ta, ta dawka emocji, po którą będziecie do nas wracać i pokażemy, że historia, matematyka, również bo mamy kilka zadań matematycznych, to są kapitalne przygody i że ta przygoda jest w Was, a my Wam tylko pomożemy ją wydostać na zewnątrz.
Zatem zapraszamy na Kłodzką Twierdzę, wydarzenie historyczne, militarne, na pewno moc atrakcji i wiele różnych ciekawych wydarzeń i ciekawostek tak naprawdę dla każdego, od najmłodszego do najstarszego.
Tak. Zdecydowanie tak i co, najwa- co, co najważniejsze, co ważne, równie ważne, jedyne w Polsce chodniki kontrminowe udostępnione do zwiedzania dla turystów. Nie macie tego nigdzie indziej, macie to tylko u nas, więc zapraszamy serdecznie.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziś moim Państwa gościem w studiu była Pani Joanna Stoklasek-Michalak, dyrektor Twierdzy Kłodzko.